Siemanko, tutaj Chris Brawl Stars. W tym odcinku odbierzemy sobie w Brawl Stars wszystkie Star Pointsy. Otworzymy dzisiaj Mega Boxa i Big Boxa. Więc będzie bardzo fajnie. Dobra. Dobra, lecimy z tym. Ja myślę, że dostanę 2600. No. Ajaj, już 1000. Dobra. Zobaczymy, jak pójdzie. By była beka, jakbym dostał 3000. O, 2210, to bardzo się pomyliłem. Dobra. Tutaj wszystko odbierzemy, wszystko. 10 gem, 10 tych. Dobra. Odbierzemy sobie. Teraz punkty do Gale'a. O nie! Już myślałem, że kupię Piperkę. <laughs> Dobra, co ja klikam w te wszystkie? O, księżycowy Spike, dobra. Ej, nie Spike, tylko... No. Dobra, lecimy z pierwszym Big Boxem. Nic nie ma znów. Jak w Megaboxie nic nie będzie. Jest! Wreszcie coś. Do kogo? Do Pamki, tak? <gasps> Jej! Dostaliśmy Star Power. Fajnie, dobra. O, mogę sobie ulepszyć tego. Tylko na razie to tak nie za bardzo. Dobra. Gdzie Frank? Gąbka. Czyli to daje nam więcej życia, czyli 10 tysięcy będzie mieć Frank teraz. Dobra, wytestujemy sobie ten gadżet. No 10 tysięcy to dużo życia, nie? Ty, Franki masz tak źle nie gram. Dobra, lecimy. Strzelił sobie samobuja, widzowie. Fajnie, bardzo fajnie. Mi się to podoba. Dobra, lecimy z tym. O, piękny ult. Pięknie. Dobra. Zobaczymy dalej. Fajnie, że wreszcie coś mi wydropiło. O, pokonałem go. Dobra, łatwiutka. Dobra, easy. Widzieliście ten piękny win?
Czy widzowie chcielibyście, żebym nagrywał dalej te openingi? Do 20, do 20 levelu zrobię, ale od 20 levelu jakbyście chcieli. 10 levelów czy więcej. Ile dam radę do odcinka następnego. A może o, następne filmiki. O, tak w ogóle. To niedługo będzie 20 gemów, więc sobie kupimy. Nie ma tego na razie w sklepie, ale kupimy sobie. Jak to się nazywa? Pakiet odznak. Dobra, zagramy jeszcze jedną gierkę. No. Tak w ogóle to przyszłem ze szkoły. Ostatnia gierka i koniec. Trickshotcik. O, zamaskowany Spike. No nie. Dobrze. Idealnie. No nie, chciałem wycelować, ale się nie udało. Spike trafi! Nie. Przynajmniej fajnie, że mam ten Star Power do Franka, bo może go wbiję na 25. Tak wszyscy, tak ciągle mówię i nic nie wbiją, nie? Oj. O, coś mi ścięło. Dobra. Myślę, że to będzie bramka. Tak nie będzie. No i fajnie. Bardzo fajnie. Nie. Ten odcinek wleci jutro, czyli we wtorek, bo w poniedziałek to nagrywam. No nie. Widzieliście to. Muszę szybciej to robić, nie? Dobra. Teraz to musi być bramka. Mortis traf. Bo raczej to nie trafi. No nie trafię, nie ma szans.
Dlaczego ta gra to jest taka długa? Co? O, fajnie, bardzo fajnie. Trafili gola. Dobra, to można już sobie wywalić tą piłkę, bo to pewnie wygramy. Tak. Dziękujemy za gola. Dobra, wytestowany Star Power. Więc to będzie na tyle z tego odcinka. Pamiętajcie o subskrypcji, z dzwoneczkiem, łapeczka w górze, komentarz. No i nie zapomnijcie zasubskrybować tego kanału, nie? Tak w ogóle to będziemy ulepszać Gale'a. I chciałbym wbić, jak na razie, tu Franka na 25, Penny na 25, Gale'a na 25, 8-bitowca na 25 i to tyle na razie. Dobra. Pamiętajcie o subskrypcji razem z dzwoneczkiem, łapeczce w górze, komentarz. No i co mam powiedzieć? Siema!